Witajcie w kolejnym odcinku House Flipper. Jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, dziś będziemy robić kolejny remont. Tutaj jest nasz, kurwa, ostatni finalny efekt. I teraz sobie wymyśliłem co no. Trzeba korytarz jakoś fajnie urządzić. Więc korytarz, korytarz. Sobie też zakafelkujemy, myślę. Podłoga i sufit, tutaj korytarz sobie pierdolniemy. O, na takie pomarańczowe kurwa płytki. Elegancko. Schody mogą zostać. I teraz co? Teraz będziemy z... Jeszcze sufit chyba pierdolnić. O, elegancko. I teraz podłóż ściany, dokładnie. Ściany będziemy robić sobie tapetą na jelonka. O, jelonek jest fajny. Taki holiday trochę. Więc będziemy y, będziemy na jelonka sobie tapetować.
A few moments later.
I ostatnie. Kurwa, jeszcze brakuje nam jednej. Jednej pierdolonej płytki. I teraz to odstawiamy i to sprzedajemy w pizdu. Dobra, jak już mamy to zrobione, to co no, by się coś jeszcze przydało. To by tutaj można dać. Kanapę można dać, jakąś fajną, taką. Mm, o, kurwa. Taka sofa czerwona, elegancka. Jak kurwa król.
A przydałoby się trochę polotu i finezji.
O. I co tutaj jeszcze można dołożyć? Można... O, ja wiem, co można dać. Tylko nie wiem, czy nie będzie trzeba ten... Mm, jakiś kurwa instalację. Chuj, wyszukamy, co mają. O, takie coś mnie interesuje. Lodóweczka na browary. Bo jak to mówią, żeby nie było nigdzie trzeba latać, żeby było na miejscu. Więc lodóweczka jest, sofa jest. No i to tyle. Duży pokój zostawimy sobie na osobny odcinek. O kurwa, łazienka to tutaj mi się podoba w sumie.
Gej!
Druga oczywiście. Tylko bym jeszcze pierdolnął ten. Gdzie są te, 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 te?
Fioletowe, fioletowe. Hmm, kurwa, jakby się dało. Jakbym sobie mógł skopiować. Żeby wiedzieć, kurwa, jak, które to są. Ale chyba tutaj będzie w tych. Wykładziny. Oj, sobie pierdolniemy taką wykładzinkę. I jest elegancko. Dobra, tego nie będę zmieniał już. No i tutaj mamy w sumie, kurwa, elegancko, tylko ten kibel, kurwa, trochę jest położony inaczej, ale to tam nic. A, i tutaj nie ma szafki. Chyba. Bo to lewituje w powietrzu. Więc jakąś małą taką szafeczkę jeszcze tutaj by trzeba było pierdolnąć. Um, meble. Meble, meble. I, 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 i. Kurwa, nic tutaj nie ma takiego. Takie coś by mnie interesowało. Pyk. Tylko teraz to trzeba poprzenosić. O, elegancko. Ręczniczek se damy tu, na górę. Teraz jest kalafo. Co dalej? Czemu my mamy, kurwa, tutaj pralkę i to wyjebaną? Już to sprzedaj w chuj. No. To tutaj, tak jak mówiłem, na kolejny odcinek. Garagę, kurwa, garagę to sobie musimy odjebać jakoś fajnie. Mm, więc co? Se weźmiemy jakieś tutaj takie fajne, eleganckie. O, fioletowe, może być. Fioletowe ściany, to fioletowe płytki będą. Raz, dwa. Elegancko. Teraz to ma. Teraz to ma, kurwa. Dojebane. Do tego garażu jakieś akcesoria może jeszcze znajdziemy fajne. Mm, sprzęt elektryczny. Kurwa. Se pierdolniemy cybergaję, sobie będziemy grali, kurwa, tutaj. Se będziemy grali. Jest jeszcze coś fajnego. Stojący cyberflipper arkady automat. To se pierdolniemy. Żeby, kurwa, się można było pograć. Funny, żeby było elegancko. No i dobra. Zobaczymy. No ile nas ten, tutaj ten, kupiono dom za tyle, ja budżet tyle, wystaw na aukcję, zobaczymy. Coś tutaj zaproponują lepszego.
Weronika Lipa. sto czterdzieści trzy tysiące. Pokoi jest za dużo. No kurwa, co ci się nie podoba? Pokoi jest za dużo. No kurwa, ci nie wyjebę pół chałupy, bo kurwa... Ci kurwa nie odpowiada, no. Dobra, zobaczymy tak. Shift negocjuj. Podwyższymy. Mamy teraz zdolność tego kurwa negocjacji, więc może nam to pomoże. Shift Enter. Profit szesnaście. No to chuj bierzemy. Profit szesnaście. Sprzedaj dom chciałem zrobić. O, zaakceptuj ofertę. Pięknie. Pierwszy domek sprzedany. Wyremontowany ładnie. Teraz mamy dłuższy stan konta i zobaczę jedną rzecz. Bo ten domek, to my żeśmy kurwa drogo kupywali. Za sto czterdzieści właśnie, coś takiego. On był gdzieś tutaj. A teraz za dwieście dwadzieścia, bym coś sobie też kupił fajnego. Może męską jaskinię, co? Dom z garażem do częściowego remontu, duża piwnica. Okej, kup dom. Przejdź. Czego wyremontuję elegancko. Chociaż już za ten, za te czyszczenie powinno mi wpaść troszkę. No, bo tutaj kurwa brudno jak skurwysyn, nie wiem kto tu mieszkał. Ale dajcie se, se spokój.
Ja to szkrobiemy ładnie, test, wyczyścimy. Będzie jak nówka.
O, i tam już kurwa strzałki lecą, bo posprzątane. Chyba to będzie zagipsować niektóre rzeczy. No tu jest taki burdel, że się kurwa żygać. Hmm. Dobra. Aha, korki są spalone, nie wiem, to się włączyć. Nawet kurwa korki uszkodzi, uszkodzili.
No, dobra, kolejny pokój. O kurwa, brudu jest, brudu jest.
To jest fakt. Ale mam super kurwa hiper dobrego mopa. Więc raz, dwa i po brudzie będzie kurwa elegancko.
Wszystko tutaj fajnie. Brudno w tym domu, no ale kurwa zaraz nie będzie brudno. Ja to tutaj tym mopem Hyper Extra, Hyper Extra Glue doprowadzę to do porządku. I wam to wyremontuję. Chuj. Dobra. Teraz tak, garaż. Tutaj auta nam nie zostawił, skurwysyn. A tyle pieniędzy wydałem na ten dom.
E, dobra, piwnica, ale to zaraz, jeszcze tutaj musimy to wyczyścić i idziemy zobaczyć.
Ja pierdolę. Jaki burdel, jaki syf. Dobra. Bezpieczniki, o. A, czyli można montować, czy ten, czy zamknięty. Ale ważne, że działa. Można iść sprawdzić jedną rzecz. E... O, działa. <laughs> Dobra, wpadamy do drugiego pokoju jak w Mariole. Jest bilard, to mi się podoba, no. Kurwa, gaming room zrobione fajnie. To jest chyba jedno, co nie będę tutaj zmieniał. Znaczy, no, troszkę poprawek zrobię, według mnie. Ale raczej tutaj nie będę nic zmieniał. A i ten wiecie już, że w ogóle to ten remont tego dużego pokoju w tym różowym domu, to miał być w kolejnym odcinku. To nie będzie zrobiony, no bo dom jest sprzedany. Tak tylko w kwestii naprostowania. Kurwa, medale, butelki. O, elegancko, czyściutko. Ty kurwa, kibel tutaj ma własny jeszcze, ja pierdolę. Ale ekstra. Dół mi się podoba jak chuj, nie? Na dole to ja kurwa zrobię se taki remont, że hej. No a tutaj to kurwa będzie trzeba zagipsować, posprzątać. Ogród jeszcze tutaj mam, który też jest brudny. Nie wiem co dokładnie, ale zaraz się może dowiemy. Kurwa, co tutaj jest? Aha, okna jeszcze trzeba umyć.
Ja to kurwa okna umyjemy, to ściany. A to kurwa, okna to trzeba teraz.
Kolejne okno. I kolejne okno. Elegancko. Jeszcze tutaj szmarniemy naszą myjką ręczną parową z Philipsa albo z czegoś. I będzie gotowe. Elegancko. A tutaj już umyte, no umyte. No i co? Tutaj się drzewo jakieś zasadzi. Coś się zrobi, porobi. Może spalimy trawę, bo mamy naszą wypalarkę. I w następnym odcinku pójdziemy sprawdzić, co u sąsiadów. Jakiegoś makowca upieczemy. I tak dalej, i tak dalej. Ten, co to jest? Chcecie wykorzystać do remontu? Nie, zostaw. Nie będzie remontu dzisiaj. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. I czekajcie na kolejny. Na razie.